Mam dla was dwie wiadomości, złą i dobrą. Zła jest taka, że ani Putin nie odpuści, ani świat nie stanie się nagle spokojniejszy. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości.
Chcę to bardzo mocno podkreślić. W tych dniach, w tych tygodniach ważą się losy Ukrainy. I nie muszę nikogo przekonywać, że to znaczy, że także nasze losy się ważą. Każdy taki atak w przestrzeni publicznej, wsparcie putinowskiej narracji jest zdradą stanu.
Taki plecak czy taki sprzęt, posiadanie takiej plecaka bezpieczeństwa jest dobre również na wypadek jakiejkolwiek klęski żywiołowej.
Politycy straszą wojną. Premier Polski mówi o tym, że za 2 lata może być konflikt zbrojny z Federacją Rosyjską. Marszałek Sejmu mówi o wgniataniu prezydenta Putina w ziemię. Minister Obrony Narodowej mówi o plecaku ucieczkowym. Niektórych to śmieszy, niektórych to przeraża. Eksperci, pseudoeksperci, którym doktoraty są odbierane, mówią o przekazywaniu broni obcemu państwu, aby się osłabiać, aby Polskę osłabiać. Wszystko to przedstawiane jest w narracji: jeżeli nie pomożemy, to będziemy następni. Czy macie już tego dosyć? Czy jak to wpływa na wasze prywatne życie? O tym będę mówił w moim nowym programie Geopolityczny Inwestor, w którym będę mówił, odkłamywał wszystko, całą tą propagandę oraz mówił, jak możemy ochronić swoje prywatne inwestycje w związku z taką sytuacją, w której politycy nas wprowadzają. Także zapraszam, subskrybujcie kanał Geopoliti, na którym będzie już niedługo mój pierwszy odcinek. Michał Specjalski, pozdrawiam. Cześć.